Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy właśnie idziemy do rzecznika, żeby złożyć w sprawie Tomasza Jaworskiego, Tomasza Sapieli pismo. Teraz to jest pismo mniej więcej. Idziemy właśnie w sprawie Tomasza Sapieli złożyć pismo i w sprawie Tomasza Jaworskiego. No, to teraz idziemy szybko tam. No. Szybko, to parę sekund będzie. Złożymy i idziemy. Składam tylko pismo. Już ten jest złożony. Idziemy dalej. Więc proszę Państwa, pamiętajcie, róbmy wszystko, żeby ich uwolnić. Kasia, teraz mam nadzieję, że będzie Tomek i potem drugi Tomek. No to do usłyszenia, do zobaczenia i trzymajcie się. Hej!